Myśleliśmy, że będzie troszeczkę inaczej, że, że uda nam się tutaj zdobyć punkty. Myślę, że mecz się tak układał, że, no, że praktycznie było to tak na styku i równie dobrze mogliśmy strzelić tą, tą bramkę jeden zero, ale niestety my ją straciliśmy. Myślę, że z przebiegu tego spotkania mieliśmy troszeczkę lepsze sytuacje, ale ich nie wykorzystaliśmy. Troszeczkę to nas odróżnia tego, jak było w zeszłym sezonie, że w zeszłym sezonie mieliśmy dwie, trzy sytuacje, strzeliliśmy bramkę i dobrze się broniliśmy, a dzisiaj tych swoich okazji nie wykorzystaliśmy. Dostaliśmy bramkę z rzutu wolnego, więc, no więc no, na pewno ciężko coś tutaj powiedzieć. To nie jest dla nas dobry rezultat, ale zostało jeszcze pięć spotkań w tej Lidze Europy i, no i myślimy, co będzie dalej. No, przeciwnik grał troszeczkę lepiej w drugiej połowie. To też nas, co, co nam komplikowało tą grę, już nie utrzymaliśmy się tak długo przy piłce jak w pierwszej połowie, bo czasami te fajne akcje były w pierwszych czterdziestu pięciu minutach, w drugiej, w drugiej połowie troszeczkę tego za, zabrakło, zabrakło też do, do dokładności w ofensywie, bo myślę, że były dobre okazje do tego, żeby dograć te, te takie otwierające piłki do, do Niko, który, który mógłby to wykorzystać, no ale tak jak mówię, zabrakło troszeczkę tego, tej dokładności i, i nie mieliśmy już tej sytuacji. Bo byliśmy przygotowani na to, że oni bardzo często wrzucają piłkę w pole karne, czy to z rzutów wolnych, rożnych, czy, czy przede wszystkim z rzutów z autu i myślę, że dobrze sobie z tym radziliśmy, oprócz tej jednej sytuacji, troszeczkę dosyć też przypadek, bo na pewno Michał Kucharczyk chciał piłkę wybić, a nie ją przedłużyć, która w, i ta piłka wpadła w długi róg, więc na pewno ciężko było temu już później zaradzić, no ale tak jest w piłce, że, że czasami de-, decyduje jeden detal, jedna akcja i tak było dzisiaj. Każdy mecz ma swoją historię i jak chociażby w, w tych ostatnich poprzednich meczach przeciwnicy sobie stwarzali bardzo dużo, dużo sytuacji pod naszą bramką, no to tutaj widzę duży, duży postęp, a e, może troszeczkę dzisiaj brakowało e, tej jakości nam w ofensywie, ale, ale myślę, że to też jest do poprawienia, bo na pewno dzisiaj też rywal był, był dużo, dużo lepszy niż, niż ostatni nasi przeciwnicy ligowi, więc więc na pewno to też kawał, kawał doświadczenia dla naszych zawodników ofensywnych. Miejmy nadzieję, że w następnych meczach będzie lepiej, będziemy zdobywać bramki i, i co najważniejsze punkty. Brakuje nam jakiegoś meczu na przełamanie, bo wiadomo, że, że, że właśnie tymi zwycięstwami buduje się pewność siebie, a ta pewność siebie w piłce nożnej jest bardzo, bardzo duża. Oczywiście zawodnicy po, po wygranym meczu czują się dużo, dużo lepiej, są podbudowani psychicznie. My tych, tych spotkań długo nie wygrywamy i to też troszeczkę nam przeszkadza, więc, więc myślę, że trzeba się skupić na każdym kolejnym meczu i na tym, żeby wrócić na tą zwycięską ścieżkę.
Ruch Chorzów to taka dobra okazja w sumie, nie? To jest takie solidny element.
Znaczy powiem tak, że musimy pojechać do, do, w niedzielę do Chorzowa i wygrać ten mecz. Nie widzę innej op-, innej opcji.
Dzięki.